Kiedyś to ci były bezsolutkie czasy Mleka, miodu, opór, niec, brakło kiełbasy Świniaki nam rosły, miło było patrzeć Kto by tam się martwił o wyryczy czy Tu gospodyni dzieciaki chowała Tłuszczutki obiadek dla nich gotowała Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana I zamiast mazełka w modzie będzie dama. Gdzie się podziały te tgr Tłuszczutkie świnie, jude owiery że taka szanka i Dziś tylko gnaty, rzucał Gdzie się podziały Zawoził co się dało, niczego w mu nie brakowało Chociaż technologia nieco przestraszała, lecz większa wydajność była z hektara Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie Eksportować świnie było wtedy w wodzie Polacy chojradzcy wszystko rozdawali A śniadanie w na naszych rozebrali gdzie się podziały te TGR-y? tuż kieślinie, jurne omiery, gdzie taka szklanka, im też nie tanga, kiedyś tylko już rzucam do garnka.